Streaming w dzisiejszych czasach, szczególnie streaming wydarzenia, w zasadzie staje się trochę codziennością. Jest to genialna forma promocji dla organizatorów, dla samego eventu, ale również w bardziej rozbudowanej formie zarobku, po prostu sprzedaży dostępu do wydarzenia poprzez pay-per-view, co powoduje, że nasz odbiorca niekoniecznie musi przyjechać na nasze wydarzenie, a może je obejrzeć w zaciszu swojego domu lub całe wydarzenie w ogóle może odbyć się w internecie. Dlatego dzisiaj chciałbym pokazać trzy sposoby, opowiedzieć o trzech sposobach, które mogą Wam pomóc streamować, transmitować Wasze wydarzenie. I przejdziemy od takich najprostszych do trochę bardziej rozbudowanych. Pokażę Wam, opowiem Wam o tym, co można zrobić przy użyciu konkretnych metod i jak je stosować. Ja w każdą z tych metod tak naprawdę przeszedłem. Organizując swoje wydarzenie, zaczynałem od najprostszych możliwych środków, a doszedłem do w pełni zaawansowanego miksera wizji, którym mogę streamować, transmitować wydarzenie na kilka kamer z naprawdę zaawansowaną technologią dodatkową. Natomiast opowiem Ci właśnie, jak to te wszystkie etapy przejść i wybierzesz sobie po prostu ten, który dla Ciebie będzie najskuteczniejszy i najlepszy. Zaczynamy. Przykład pierwszy, najprostszy i chyba najbardziej oczywisty, czyli telefon. Coś, co mamy tak naprawdę przy sobie, możemy z tego w każdej chwili skorzystać. Wystarczy odpalić aplikację, wejść na Facebooka, YouTube'a, kliknąć live i zrobić kilka opisów i jedziemy. Zresztą zrobiłem na ten temat materiał, który tutaj u góry gdzieś się pojawi. Jest to najprostsza metoda, mamy ją cały czas przy sobie. Ważne, żeby pamiętać o tym, aby telefon miał zasilanie, bo to bardzo żre baterię, to przestrzegam. Druga rzecz jest taka, że dobrze go sobie ustawić na jakimś statywie albo gdzieś stabilnie po prostu oprzeć, tak żeby nie było takich, wiecie, drgań i ruchów. I to w zasadzie tyle. Jest to mega prosta, prosta rzecz, ma kilka swoich minusów, zasadniczych minusów. Przede wszystkim słaba jakość obrazu w bardzo złym świetle, czyli takim konferencyjnym, może być nie do końca dobrze naświetlone. Druga, jako tako z dźwiękiem. Można rzeczywiście próbować podłączyć dźwięk zewnętrzny, o tym w filmie opowiadam w filmie, o którym przed chwilą wspominałem. Natomiast no, jeśli nie mamy takiej możliwości, po prostu korzystamy z mikrofonu wbudowanego tutaj w nasz telefon, no to z tym dźwiękiem może być różnie, chociaż telefony już coraz lepiej sobie z tym radzą. Minus też jest taki, że nie obrandujemy tego streama, nie dorzucimy jakichś dodatkowych grafik, gdybyśmy chcieli to robić. To jest po prostu najprostsza metoda tego, jak robić streaming i w zasadzie mamy ją przy sobie, więc jest o tyle fajna, że możemy w każdej chwili z niej skorzystać. Natomiast jeśli zależy nam na tym, żeby trochę podbajerzyć nasz streaming i wejść oczko wyżej, no to mamy metodę numer 2. Do metody numer 2 potrzebujemy kilku rzeczy. Przede wszystkim komputera, który posłuży nam do zakodowania sygnału i wysyłki go na Facebooka, YouTube'a lub inną platformę.
Rzecz numer dwa to będzie kamerka internetowa. Zwykła, najprostsza kamera na USB, którą możemy podłączyć do naszego komputera. Może to być najtańsza kamera za 50 zł w markecie, może być taka trochę droższa za kilkaset złotych. To już w zasadzie w tym momencie zależy od Twojego budżetu, od tego, czym dysponujesz i ile pieniędzy możesz na to wydać. One minimalnie różnią, no może nie minimalnie, ale różnią się jakościowo w obrazku, który dają. Ważne w tym punkcie jest to, żeby zwrócić uwagę, aby kamera miała mikrofon wbudowany, bo w tym wypadku niekoniecznie musimy mieć możliwość podłączenia zewnętrznego dźwięku, więc warto, żeby w razie czego skorzystać z mikrofonu wbudowanego. I tak naprawdę te dwie rzeczy, czyli kamera i komputer, to są elementy, które będziemy potrzebować. Wystarczy otworzyć komputer, podłączyć kamerkę przez USB. Też można ją ustawić na jakimś statywie, aby była stabilna i ładnie ogarniała całą przestrzeń. I w zasadzie mamy teraz dwie możliwości. Albo odpalamy sobie Facebooka albo YouTube'a i wybieramy opcję przekazywania tego, co widzi kamera internetowa. Po prostu puszczamy na żywo to, co mamy w kamerze, albo wchodzimy oczko wyżej i ściągamy darmowy program OBS, który służy właśnie do streamowania i za jego pomocą możemy dodać kilka różnych elementów. Możemy na przykład dodać logo naszej konferencji, naszej firmy, generalnie organizatora. Może być tak jak w telewizji, wiecie, gdzieś tam u góry może być logo. Możemy dodawać grafiki, podpisy pod nazwiska na przykład prowadzących. Za jego pomocą możemy dawać wstawki filmowe, streamować prezentację na przykład, którą też ktoś wygłasza. Więc mamy dodatkowych kilka opcji, dzięki którym nasz streaming będzie wyglądał już dużo, dużo lepiej. Więc to są plusy. Minusy tego rozwiązania, no to przede wszystkim kamera. Podobnie jak w telefonie, ta jakość obrazu może być różna. Raz będzie lepsza, raz będzie gorsza, wszystko zależy tak naprawdę od oświetlenia. Rzecz numer dwa, no to dźwięk. Też jeśli korzystamy z mikrofonu w kamerze, będzie jako taki. Możemy się podłączyć do wejścia mikrofonowego w laptopie przez jakieś zewnętrzne urządzenie i wziąć na przykład sumę dźwięku z konferencji, czyli tego, co de facto leci na głośniki. I dzięki tym dwóm elementom zyskujemy dużo. Mamy dobry dźwięk, grafiki z OBS-a, które podbajerzają, jeszcze robią nasz stream fajniejszy. Trochę może być gorzej z tym obrazem wideo, no ale jesteśmy jakby krok dalej, tak naprawdę komputer ma każdy, wystarczy do tego dokupić kamerkę. Ja miałem najprostszą, jak zaczynałem za 50 zł z MediaMarktu i możemy to wydarzenie robić tak naprawdę, więc wchodzimy oczko wyżej, inwestując tak naprawdę stosunkowo niewielkie pieniądze. Materiał o OBS-ie zrobię na dniach, pojawi się również, jak już będzie gotowy, pojawi się link do tego materiału wyżej. Pokażę Ci, w jaki sposób używać OBS-a i jak go zaprzęgnąć do działania streamingowego.
I sposób numer 3, chyba najbardziej zaawansowany z tych, o których chcę powiedzieć. Natomiast jeśli przeszedłeś już tak naprawdę poprzednie kroki, to będzie dla Ciebie wskoczenie oczko wyżej, nauczenie się nowych rzeczy, ale też będziemy korzystali z tego, o czym była mowa wcześniej. Będziemy potrzebowali przede wszystkim komputer, będziemy potrzebowali kamerę lub aparat cyfrowy i wtedy zauważ, że już wskakujemy na wyższy poziom. No i będziemy korzystali z jakiegoś urządzenia, które przejmie nam tak naprawdę sygnał z tej kamery lub aparatu i przemieli go tak, żeby komputer mógł go odczytać. Do tego, i na tym się tak naprawdę w tej chwili skupię, tych urządzeń rozstrzał jest tak naprawdę ogromny. Możemy kupić najprostsze urządzenie za 200 parę złotych, możemy kupić trochę droższe, a możemy wejść na zaawansowane miksery wizji po kilka tysięcy. To już tak naprawdę zależy <laughs> tylko i wyłącznie od budżetu. Generalnie chodzi o to, że potrzebujemy urządzenie, kilka widzisz w tej chwili na ekranie, które sygnał HDMI z naszej kamery lub aparatu przerobi w taki sposób, że za pośrednictwem USB podłączymy go sobie do komputera. Ważne jest, żeby kamera lub aparat miały tak zwany czysty sygnał HDMI, czyli nie pojawiały się na nagraniu te wszystkie dodatkowe informacje, które, czy w zasadzie na sygnale, które wysyłamy, nie pojawiały się te wszystkie dodatkowe informacje, które mamy nagrywając, czyli jakiś tam poziom baterii, wartość przysłony, mikrofon itd., itd. Żeby tego po prostu nie było. W wypadku aparatu ważne jest również to, aby sobie go wcześniej przetestować, bo duża część aparatów działa w ten sposób, że po 15 minutach ciągłego transmitowania obrazu po prostu się wyłączają. Już pomijam to, że bateria jest zjadana kilkukrotnie szybciej niż przy zdjęciach, ale na to trzeba zwrócić uwagę. Mając kamerę, ustawiamy ją sobie w naszej przestrzeni, w której odbywa się wydarzenie. Za pośrednictwem odpowiedniego urządzenia podłączamy sygnał tak naprawdę do komputera. Na naszym komputerze robimy to, co robiliśmy wcześniej, czyli odpalamy program OBS, przechwytujemy ten sygnał z aparatu lub kamery i streamujemy dalej. Tak samo jak wcześniej możemy dorzucić pewne grafiki, filmy, przejścia itd., itd. Natomiast jakościowo jesteśmy już naprawdę na dużo, dużo wyższym poziomie. Aparaty, kamery mają dużo lepszą możliwość transmitowania obrazu i lepiej ten obraz czytają niż taka zwykła kamerka internetowa czy telefon komórkowy. Mamy możliwość wymiany optyki w większości tych urządzeń. Jeśli masz kilka obiektywów, to możesz się tym pobawić. Dodatkowo możemy podłączyć dźwięk albo bezpośrednio z aparatu lub kamery. Może z nim być trochę nie bardzo. Część tych urządzeń, które Wam pokazywałem, które służą do przejmowania sygnału Posiada wejście audio, więc możemy na przykład wziąć sygnał od dźwiękowców na konferencji, podłączyć go i mieć naprawdę dobrej jakości dźwięk, dobrej jakości obraz, który dodatkowo jesteśmy w stanie upiększyć jeszcze grafikami. I to były trzy propozycje, moje propozycje tego, w jaki sposób streamować wydarzenie. Od najprostszej, czyli telefon komórkowy, przez trochę bardziej zaawansowaną z kamerką internetową, po naprawdę, naprawdę zaawansowany sprzęt przy użyciu już lustrzanki i komputera. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentowania pod filmem lub do kontaktu indywidualnego. Chętnie na wszystkie pytania związane ze streamowaniem wydarzenia odpowiem. Dzięki, do zobaczenia, cześć!